ósmego lipca. Świeci na każdy dzień. Włochy, Chiny, święty Grzegorz GRASSI. On żyje we mnie. Teraz zaś Jezus, już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecnie życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Galatów, drugi rozdział, dwadzieścia. Grzegorz był księdzem, który mieszkał w Chinach i tam służył ludziom. Jego posługa przynosiła wspaniałe rezultaty. Wielu ludzi usłyszało dobrą nowinę i uwierzyło w Jezusa. Ale chiński rząd zauważył te liczne nawrócenia na chrześcijaństwo, a ponieważ uważał wiarę w Jezusa za niebezpieczną, więc ten potężny rząd postanowił pozbyć się jak największej liczby chrześcijan. Grzegorz był jednym z czterdziestu tysięcy chrześcijan, w większości Chińczyków, zabitych w czasie powstania bokserów, rebelii skierowanej przeciwko rządowi. Grzegorz gotów był poświęcić swoje życie, by oddał, bo oddał je już wcześniej, oddał je Jezusowi. Poświęcenie świętego Grzegorza i innych chrześcijańskich, chińskich chrześcijan zostało wynagrodzone. czterdzieści tysięcy ludzi zginęło, ale niecałe trzydzieści lat później w Chinach żyło ponad trzysta tysięcy chrześcijan. Panie Jezu, Twoja miłość sprawia, że wszystko jest możliwe. Pomóż mi widzieć wszystko w taki sposób, w jaki Ty to widzisz. On żyje we mnie. Święty Grzegorz GRASSI, ósmego lipca. Z Bogiem.